Taka wielka krewetka, czerwony jest. Ale paskudny jesteś! Siemanko, witam was widzowie, ja nazywam się KS, a to jest kolejny odcinek z Subnautica Below Zero. Dla wszystkich, mrozi mnie. Dla wszystkich, zanim rozpoczniecie oglądanie, to jest odcinek nagrywany na zapas, także jeśli będziecie wysyłać jakieś komentarze odnośnie tego, co ma się dziać w przyszłości, no to w przyszłości jest wysoka szansa, że już się zadziała. Chyba że to będzie ostatni odcinek z serii, który po prostu wrzucę, ale szczerze nie mam bladego pojęcia, ile mi się jeszcze uda nagrać i czy w ogóle jeszcze ten... No, trudno jest mi orzec, czy to ptak, czy nosorożec generalnie. Tak czy siak, jestem przygotowany. Możemy ruszać na przygodę. Może jeszcze tylko dorzucę sobie trochę wodorostów, tak żeby... Ile? A, rosną. A grzyby? O, ale grzyb już nie. No nie no, dobra. Grzyba trzeba wrzucić. Jeden niech tam dalej rośnie, a tutaj dwa grzyby wrzucimy sobie do bioreaktora. Niech się procesują, żeby nie spotkała nas przykra niespodzianka, że okaże się, że w bazie nie ma powietrza. Ten plan jest prosty. Lecimy szukać artefaktu architektów. Mam zapas baterii, jedzenia, apteczki, woda, także wyłączamy latarkę, bo nie jest nam na razie potrzebna i lecimy obczaić artefakt architektów X3J. Nie wiem, czy to jest jakiś szyfr, czy ten, dowiemy się. Dowiemy się. I po drodze może uda się jeszcze coś fajnego znaleźć. Mogę co jakiś czas w sumie sprawdzać blueprinty tutaj, ustawię sobie. Gdzie tutaj są nie kostka, magnety, galareciaki też, o, fragmenty. O. Chwilę, co tutaj się dzieje? Płyniemy pod wyspą. Brr, chyba mrozi. A dobra, to płyniemy pod wyspą. Chyba tlen będzie w porządku z tlenem, co? O! Chciałem tylko zobaczyć, co to jest. A, zmrożony pingwin, okej. O, tutaj wygląda, jakby były jakieś fragmenty. Ale jak ciemno. A my tutaj może już byliśmy? Tak, my tutaj już byliśmy. Już tutaj jest zlutowane. Jest to coś, z czego mogę sobie uzupełnić tlen. No, skorzystam. Jeszcze raz się tutaj przyjrzę, czy niczego nie pominęliśmy. Bo może coś tutaj A proszę. Skaner. Narzędzie nawigacyjne. Mam to już zeskanowane? Nie. Kwarc mi się przyda, a właśnie, bo tutaj... Chwilkę. O, to coś może mnie zamrozić. Kurczę, ciemno się robi, jest bardzo ciemno. Zastanawiam się, czy ta strzałka, w sensie takie strzałki zostały właśnie narzędzie nawigacyjne. I ciekawe, czy to do czegoś prowadzi, czy... Tutaj jest ta lampka, ale z tą lampką nie mogę nic zrobić. Proszę, a więc jednak znalazłem coś. Po to mam skaner, żeby się dowiedzieć. O! Skaner. Coś jest. Bliżej, bliżej, bliżej i tutaj mamy to. Pułapka grawitacyjna. Nie pamiętam, czy mam ją zbadaną, czy nie. Miałem. O, małpa. Przyszła ukraść mi fragment pułapki grawitacyjnej. Nie ze mną te numery, małpa. Dobra. Lecimy dalej. O, a to jest tutaj pionowo w dół. Okej. To jest całkiem bardzo pionowo w dół. Kwarc. Dobra, tutaj są te bąbelki, z których da się uzupełniać powietrze. Czy słyszałem Crashfisha? Tego dźwięku nie da się zapomnieć. Dobra. Striggerujemy się, frajerzyno. O. O kurczę. Już myślałem, że się zablokuje i prawie miałem rację, ale... Dobra, siarka. Siarka zawsze w cenie. To jest jakiś custom... Nie, to jest zwykły, tak i tak. Dobra, zaczerpniemy powietrza. W gnieździe małpy coś jest. <gasps> Działko grawitacyjne? Dobra, małpa zebrała, widzę tutaj dużo lutu. Let's go, zbadane działko grawitacyjne. Pewnie nie będę mógł go skraftować jeszcze przez lwią część gry, ale... <clears throat> Płyniemy dalej, płyniemy dalej. Nie ma się co rozmieniać na drobne. W dół. 86 metrów. Już chyba byłem kiedyś tutaj w tej jaskini, czy nie byłem? Byłem w podobnej. Argentyn. Tytan naprawdę z jakiejś takiej customowej rudy. Nie, czy ludzie, przestańcie pisać do mnie na Discordzie. Tu jest kolejne gniazdo małpy. Muszę sobie... Nie, tu już nic chyba nie ma. Mogę jajo małpy morskiej. Okej, no to nie omieszkam. Teraz jajo ukradłem. O, widzicie, małpa. Chwila, tutaj mogę skanerem polecieć. Ale skaner nic nie widzi. Dobra. Zbieramy powietrze i lecimy w sumie szukać kolejnego powietrza.
Mam nadzieję, że te powietrza w miarę się zregenerują, bo... Dobra, tutaj może być coś fajnego. Złoto, fajnie, fajnie. Więcej, okej, dobra, zbieramy surowce. Okej, dobra, speedrun, speedrun, tutaj trzeba się pospieszyć. Świetnie, artefakt architektów. Mam to zeskanować?
What you found is more than just an artifact. It will help me follow the traces my people left on this planet.
I'm glad it could help.
Dobra, fastem, bo ja się zaraz uduszę.
I know you would still prefer me to have a corporeal form of my own.
Stary.
Well, yes.
If you continue searching, I may regain some of my connection to the network, piece by piece.
Super. To wszystko, po prostu przyszliśmy sobie popatrzeć na świecący patyk, cudownie. 70 sekund, ale tlen idzie szybciej, bo jesteśmy głęboko pod powierzchnią. Nie, cudownie, Alan. Okej, to się odnawia. Skorzystajmy z tym z faktu, że Alan nas solidnie strollował. To już zebrałem. Mam tego jeszcze w skrzynkach. Tutaj patrzę, czy są jeszcze jakieś takie fajne surowce na ścianach. Fajnie. Nie no, cudownie. Nie, ja jeszcze pójdę tam i się upewnię, czy nie zepsułem czegoś, bo... Tylko tak fastem, ale... No nie, zniknął znacznik. Nie, no nie, po prostu nie. Dobra. Sprawdźmy tutaj skanerem fragmentów. Świetnie, coś jest. Pierwsze. Gdzieś tutaj. Tutaj coś ma być. Tutaj dokładnie gdzieś w tym miejscu. O, ty coś masz. Ty tytan masz ode mnie. Chyba. No. Dosłownie tutaj, w tym miejscu coś ma być. Ale albo ja jestem jakiś specjalny, ale ja tutaj nic nie widzę. Może to jest na górze? Nie wiem. Dobra, darujmy to sobie. To raczej nie jest nic, coś chyba ten. Crashfish. Dobra, nie, płyniemy na powierzchnię. Tu jest powierzchnia, prawda? Jest. Okej. Szczerze, spodziewałem się czegoś więcej. I tam jest baza, to płyniemy jeszcze dalej od bazy. Bo będziemy szukali różnych fragmentów. Chociaż może popłyniemy... Chwila, już tam wszędzie byliśmy? Nie pamiętam. Nie pamiętam tak szczerze, czy już wszędzie byliśmy. Musiałbym sobie odświeżyć swoje własne odcinki. Nie, to jest... Ja stworzenia nie biorę.
Skanuję. O! O! Spadek. To jest bardzo nie halo, że tak ciemno jest. Bardzo mi się to nie podoba. Jesteśmy na znacznej głębokości. Ja nie wiem, czy wypłynę. Nie, no chyba wypłynę. Nie, dobra, widzę już ten. Jest w porządku. O! O, co to? Fumarola. Taki... Tak, co to jest? Węchorzowate fumarole służą za wentyl dla gazów wulkanicznych, które przechodzą przez cykl akumulacji i ekshalacji. O, to ciekawe. Au, a, czyli w zasadzie to jest źródło ciepła. A tam chyba było widać takiego tego pseudo lewiatana. To ten, co tak drze ryja, mi się wydaje. To chyba on. O, tam jest, widzicie? O, o. O, fuck! O, fuck! O, fuck! Co to jest? Co to jest? To chyba jednak jest jakiś lewiatan. Czemu on jest tak płytko? Czy to mnie goni? Co to jest? To wielkościowo mi się wydaje, że odpowiadało Reaperowi. Widzicie te? Fajne takie, nieszkodliwe w miarę. Takie krokodylki. Te pamiętam. Ale to coś było wielkie. Nie wiem, co to jest. Ile ja jestem od bazy? 700 metrów. Nie, to jest sygnał, tam jest baza. Okej, czyli to ten pan chyba drze ryja. Będę widział go na mapie? Nie, to nie sonar. Wiecie, że mnie kusi, żebym tam teraz podpłynął, co nie? Okej, nigdy jeszcze nie byłem na tym biomie. Fragmenty. Nie ma fragmentów. Nie w bliskiej okolicy. Chciałbym go obejrzeć, ale dobra, chwila. Tu jest po prostu tak ciemno na tym biomie? Nie no. No bo jest dzień. Względnie. Kurde. Dobra, podpłyńmy trochę w strefę, gdzie względnie będę czuł się bezpieczniej. Poczekajmy, aż trochę bardziej wyjdzie słońce. I przyjrzymy się temu czemuś z bliska. Co wy na to? Tak. To brzmi jak plan. Wiecie co? Jaśniej już chyba nie będzie. O kurna mać. Tak, to jest chyba odpowiednik Reapera z Below Zero. A zeskanujmy cię, chamie. Ty nie jesteś taki duży. Ciebie już skanowałem? Au! Tak, najwyraźniej ciebie już skanowałem. Bo nie mogłem cię zeskanować, ale to coś wielkie. Dobra, wiecie co? Użyję apteczki.
Bo nie wiem, ile na hita dostanę. Zjem sobie to coś. Wypiję wodę. Zapiszę grę. Ja nie zapisałem gry jeszcze od początku. Fuck. Całą bazę mogłem stracić, jakbym wyszedł bez zapisu. O kurna, dobra. I popłyniemy przyjrzeć się temu czemuś. To może być one way ticket, ale ja go biorę. Moja... To nie są zdecydowanie zmysły przetrwania, powiedziałbym wręcz, że anty. Nie no, ale jak tutaj taki gigantyczny stwór, nie no, tutaj coś musi być na tym biomie, nie? Jeśli tutaj grasuje Reaper, znaczy to nie jest Reaper, ale wiecie, o co chodzi, to tutaj coś musi być. Lit na przykład. O! Widzicie, jaki majestatyczny? A myślicie, że ich jest tutaj więcej? Kurde. Ten zdecydowanie bardziej przypomina tak konstrukcyjnie nasze ziemskie ryby. Tego litu to sobie trochę wezmę, nie mam go aż tak dużo, a to fajny surowiec jest. Okej, czyli tutaj, a sól. Miskli.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Tak. Tlen też jest bardzo ważny, to fakt. Okej. Dobra. Teraz znowu w strefę względnego bezpieczeństwa. O, taka wielka krewetka, czerwony jest. Ale paskudny jesteś, a zagrował się na mnie. Wielkoszczękowiec. Ała, dziabnął mnie. O kurna, on mnie pieprznął. Dobra, dobra, czy mogę wejść na tą wyspę? Fuck, nie mogę. Apteczka. Przeżyję następny hit. I spierdzielamy. Zeskanowałem go tak do połowy. I wiem już, jak się nazywa. W polskiej wersji jest to wielkoszczękowiec. I pozwolę sobie chyba jeszcze popytować na jego terenie. Wiecie co? Poznaliśmy się? Uff. Wy fajni jesteście, was lubię, krokodylki. Jesteście spoko. Jesteście do przeżycia. Ale z tym wielkim gnojem to się chyba nie polubię. Ołów. Ale wy, o, kominy takie termalne. Okej. Z tym wielkoszczękowcem to ja się chyba nie polubię za bardzo. Ja nie sądzę, żebym zapałał do niego miłością. Dobra. Zatem lewiatan zaliczony. Mhm. Zdecydowanie lewiatan zaliczony.
Mam nadzieję, że jedyny. Już mi wystarczy.
Mineral-rich crevices detected below. Geothermal activity detected. Caution advised.
O, czyli faktycznie strefa wulkanu. O, czyli znowu to jest jakby krater. Tak jak w pierwszej Subnautice można ten. Mam wrażenie, że już kiedyś wpływałem do takiego kanionu. Ciemno tu jak... Nie wiem gdzie nawet. Ja stworzenia. Okej, tutaj będzie mnie chyba paliło, jak gdzieś popłynę, bo słyszę takie właśnie wulkaniczne dźwięki, można by rzec. Ale co tutaj nie ma Sea Dragonów, co? Tak, tu zdecydowanie będzie mnie palić. A, tu jest tak sobie, o. A nie, to fajnie. Nie, to na Sea Dragony to... O, i to chyba może być strefa rażenia. To w porządku. Czyli tutaj też można postawić po prostu reaktory geotermalne. A tutaj też woda ciepła jest. To tak, te. Co to? Ej, ale fajne, nigdy nie widziałem takiego jeszcze. Skałogniot. Czym jesteś, skałogniocie? Ale fajny. Duży skorupiak. No nie powiem, podobasz mi się. Fajny jesteś. I nawet nie gryzie. Dobra. Czy coś mnie tutaj interesuje? Na razie jest chyba w porządku. Od bazy tak jesteśmy, powiedzmy, no w porządku. Chwila, nie, bo tam chyba będę się wracał. Także popłyńmy w tą stronę. Przepłyniemy przez te... Bo tutaj robi się ląd. A, jesteśmy przy doku stacji Delta. O, to przez przypadek tutaj wylądowaliśmy, ale fajnie. Mogę wejść? Się wspiąć? Nie. O, a, jesteśmy. Chyba już tutaj kiedyś byliśmy, co? Nie. A respią się chyba takie skrzynie. Automat do kawy, kosz na śmieci. A, to chyba stąd mam tutaj te wszystkie zeskanowane rzeczy, co? Ta, pewnie tak. To chyba już tutaj byliśmy. Ale ręki...
This is a recorded message. If you can hear this, you're trespassing.
Albo i nie?
If you know what's good for you, you'll get the hell out of here.
Daj mi się ogrzać trochę w wodzie i zaraz cię znajdę, Ruro. Nie będziesz mnie straszyć tutaj trespassingiem. Ty nie wiesz, w jakie miejsce ja chodziłem. Ja przed chwilą, ty wiesz? Wiesz, gdzie ja trespasowałem? Jesteś... Nie wiem.
Kim? Lądowisko Fire. Dobra, bo to jest kilka ścieżek, widzę, ale chyba się łączą. Owoc krzewu. O, to też będę mógł sobie go zasadzić. Ale fajnie. Dobra, powiedzmy, że wypiję wodę. 75 to dużo. Dobra, na razie nie będę jadł. Ale chyba wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Z tego, co widzę. No. Dobra. Okej, widzę, że tutaj te kwiaty. Zobaczymy. Przejdźmy się tutaj dookoła. Po lokalnych formach. Tam są pingwiny. Chyba nic nie ma. Tu jest takie bagienko. Ono mi daje temperaturę? Tak. O, widzicie? Kąpiele błotne. Kąpiele błotne na 4546B. Spa można byłoby tutaj otworzyć. Ej, to termy są przecież! O! O! W ogóle popieprzone. Inni ludzie na 4546B. Znaczy, w sumie, czy inni ludzie? To nagrana była wiadomość, nie? Sytuacja jest dziwna. Jedną rzecz sprawdzę tylko. Okej. It's fine. Pucha. Kończy mi się... Dobra, biegniemy, bo temperatura też jest ważna. O, tutaj są takie światełka. Nie, czyli... Dobra, no to idziemy tam, gdzie jest ta... Idziemy na górę czy na dół? Dobra, na dole, bo w jaskini będzie można się zagrzać. Ej, nie. O, chyba dołem będzie można przejść. A tu jest dół jeszcze bardziej w dół? Czy nie, tu jest jakiś dół w prawo. Tutaj jest góra w lewo. I tu tak krążymy sobie dookoła wysepki, nie? Tak trochę tak. Ale nie powiem, podoba mi się, takie inne klimaty. Fajnie, bo teraz jak jest u nas gorąco, upały, to tutaj w takiej Subnautice można się schłodzić. Jeszcze w ogóle jak ktoś ma klimatyzację, żeby taki zimny wiatr sobie puścić, to kurczę, wrażenia 4D, można powiedzieć. Ja na przykład mam klimatyzację, ale nie u siebie w pokoju, gdzie zazwyczaj nagrywam. U siebie w pokoju mam wiatraczek. I zadowolony jestem z tego wiatraczka. Co to? Siarka. Ja siarki nie potrzebuję. PDA. Specjalne zlecenie Emanuela. Emanuel dał mi ten skakowany skaner, powiedział, potrzebuję więcej głowic prysznicowych. Co? No dobra. Na szybko to przeczytałem. Jak ktoś chce przeczytać dokładnie, to niech czyta. Ej, bo to nie jest skaner tych? To nie jest to, co mam tutaj? Wykrywacz minerałów? A no, wykrywacz minerałów. To pozwolę sobie tego nie skanować.
Fajnie. Nie no, naprawdę spa można byłoby tutaj urządzić. Kurde, jakie miejsce na biznes. Nie powiem. O! O shit! To jest prone!
Stop right there, Alterra. You're out of bounds.
Ale jaki zbudowany!
I'm not with Alterra.
To ma nóż!
Then your position is doubly precarious.
What do you mean?
If you're telling the truth, you're out of your mind. If you're lying, there'll be hell to pay.
Wait! Who are you?
Stay off my land.
Sranie w banie. Ja se śnieżką bym rzucił ciebie. Dobra, nie.
The woman in the exosuit has been traced as far as my technology will allow.
Stacja Delta.
In the future, I hope you will avoid contact with the woman in the exosuit. I am among the last of a dying civilization. If you were to compromise your well-being, the species could go extinct.
What makes you think she's hostile anyway? A little grumpy maybe, but who wouldn't be, stranded out here alone?
She did not respond to my distress call, and she is well armed.
Tryb testowy.
Maybe she's afraid of us.
Tylko dwie funkcjonujące istoty ludzkie.
I have no desire to find out.
Nieautoryzowane pojazdy i schrony.
Signal location uploaded to PDA.
Mogę wejść? Ej, dobra, może ja nie będę wchodził, bo mrozi, ale dobra, szybko, speedrunning. Tu coś jeszcze jest? PDA. Port modułu testowego. Aktywuj tryb testowy. To właśnie po włożeniu modułu testowego. To jest port modułu testowego, czyli ja nie mam modułu testowego. Musiałbym go... A, znaleźć bez craftować, dobra. So far to ja muszę zgarnąć to PDA. Wrócę tu jeszcze. Coś jest? Nie ma. Na ryby. Dobra.
Tower maintenance log.
Posłuchamy sobie.
Okay, this time the birds have really done it. I don't know what they've been eating, but it's corrosive when it comes out the other end.
O, kormorany.
I need to rewire. I'm short an element to fabricate the right cable. I remember seeing some when I did that dive to the old ship. I'm gonna go out there and see if I can get some more. That should fix it. Maintenance status? In progress.
Okej. Okej. No dobra. To my przejdziemy się po stacji i zobaczymy, co i jak tutaj. Ale fajnie. Mogę... Konstruktor baz to już też mamy. Tutaj szafki. O, co to? Szafa grająca. Będzie można muzyczkę puszczać? Bosko.
PDA Altery, obcy intruz.
For the last time, I'm not cheating.
Then what's your theory?
Dobra, posłuchaj.
What's going on?
If you ask me, Zeta's been blinking a lot. I think it's a tell.
He does have a point there.
It's allergies.
Allergies? Oh, is something in bloom in this frozen sector?
Thermal lilies. And if you gang up on me, I swear you're all fired.
<laughs> You're not even my boss.
Oh, you're all so gullible. You're fighting each other. Meanwhile, look at Parvin. Just look at him.
What am I doing? I'm not doing anything.
Mapa obiektów Altery!
Let's just take this to a vote. All those who think Zeta's allergies are a bad case of alienitis, say intruder.
Siedziba główna, Centrum Robotyki FI, placówka Zero, kopalnia Koppa,
Intruder. Intruder.
Intruder.
Laboratorium Omega.
Danny?
Utajnione.
Oh, I'm just an observer here.
I'm going to use my pass.
Is there some kind of scientist conspiracy going on here? Zeta, Sam, Danielle?
Łóżko Jeremiasza.
Three are suddenly very aligned.
Or, like I said, Parvin is cheating.
To ten ziomuś, co o kormoranach mówił.
I'm starting to wish I was cheating.
Nowy schemat łóżko Jeremiasza.
A map will come in handy. I should be able to find my way to Phi Robotics where Sam worked.
Ale nam się rozgadali ci. Co to jest? No, coś tam. Zdjęcie pingwina. Dobra, PDA. Zestaw do golenia. Zestaw do golenia Freda mogę sobie zabrać.
Jenny, you wouldn't believe the adventure I'm having. It's just like when we were kids and we used to play Underwater City, only sea monsters aren't pretend, and I don't need to hide behind you when one swims by.
Dobra, wywalę trochę tytanu. Łóżko Freda mogę też skraftować.
Because I'm safe in my sea truck. Safe and very, very brave. Please tell Dad for me. Thanks so much for the mustache kit, by the way.
Oczywiście.
Be honest, I wasn't sure if it was a gag gift at first. Personal grooming is something of a challenge here, and as you know, I'm a pretty low-maintenance guy to begin with, but you'd be surprised how handy mustache wax is in an emergency.
Gdzie jest? O! Mam zestaw do golenia Freda. W sensie należący do Freda. Nie chodzi o golenie Freda. Znaczy poniekąd też, no bo Fred używał tego zestawu, więc można powiedzieć, że był to zestaw do golenia Freda.
There have been some close scrapes. For a while there, someone was sabotaging my truck, and I thought I was seeing things.
Chyba nie powinienem tego ciągnąć, co?
But my friend Sam helped me sort it out. Although, she's had some troubles of her own lately. To be honest, I get a little worried out here sometimes. But I guess that's normal under the circumstances.
Plakaty. Dobra, po plakaty jeszcze się kiedyś powraca.
Gotta expect a little risk, right? I should be happy. I have great friends and a good paycheck.
Na razie nie ma chyba co tutaj dalej siedzieć.
Anyway, love you, Jenny, and Dad. Please find a way to tell him that he won't find embarrassing. And don't worry, I'm looking for the perfect fish to bring back as a gift.
Sterownia a to już mam. O nie.
Your favorite.
Miałem?
<laughs>
Wydaje mi się, że miałem już sterownię skanującą. O, wiem co mogę zrobić. Puścimy skaner. Czysto. Dobra, w takim razie poszwędajmy się jeszcze po terenach kobiety w egzoszkielecie. O! Lilie. No ciepełko. Poszukajmy tego klucza. Chwila, mam przecież latarkę. O, to będzie lepsze źródło światła niż Seaglide. Tak? Seaglide, tak, Seaglide, to się Seaglide nazywało. Tutaj już nic nie ma.
No tak. Możemy się wspiąć i po tym jak się tu wespniemy, to tutaj też nic nie ma. Potrzebujemy port modułu testowego, czyli potrzebujemy modułu testowego, żeby zrobić cokolwiek. I o, fall damage istnieje. Dobra, nie wiem, czy jeszcze coś tutaj jest. Chyba nie. Ostatnia znana pozycja pilota. 650 metrów. Ale wiecie co? W takiej malowniczej lokalizacji zakończymy dzisiejszy odcinek z pięknym widokiem na to oto w zasadzie radar? Stację skanującą? Coś w tym rodzaju. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby tam zostawić jakieś łapki, coś ten tego, wiecie, jakieś tam pierdółki, komentarz możecie napisać. No a ja Wam bardzo dziękuję i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!